Dzień dobry panie i panowie oraz wszystkie inne baśniowe stwory. Ja jestem Budzik i zapraszam was na kolejny epizod z gry Roblox. Dzisiaj tym razem jest to gra FPS Horror. Nie pamiętam pierwszego tytułu. I to jest pierwszy i ostatni raz w tym odcinku bynajmniej, kiedy widzimy moją postać, więc zagrajmy. Solo, bo jestem sam. To jest beta. Link do gry oczywiście macie w opisie. Jest to naprawdę moim zdaniem wybitnie zrobiony horror i pokazujący, jak bardzo dobrym i zaawansowanym silnikiem, platformą jest Roblox. I że nie musi się kojarzyć tylko z grami dla dzieci kiepskiej jakości. Spójrzcie tylko na to. Tutaj nie będziemy klikać, bo to jest za Robuxy. Coś tam jeszcze było. F open.
Entering the compound. Dispatch, do you copy?
Loud and clear. Proceed with the mission.
Ta gra wygląda świetnie. Gdybym nie wiedział, że to Roblox, bym nie powiedział, że to Roblox. No gdyby... Co to było?
Dispatch, found some records mentioning bizarre treatments and rituals.
Gdyby też nie te
What happened in here?
ręce Robloxowe.
Focus on your mission, officer.
Czy tutaj coś jest? Nie. No spójrzcie na to. Powiedzielibyście, że to Roblox? No ja bym nie powiedział, gdybym nie wiedział. Weź rady. No. Właśnie chciałem powiedzieć, że te manekiny się nie przewracają. I tu się nagle przewrócił. Mhm. Czy jest tu kto? Ho, ho, ho.
Nie. Nie ma nikogo. No i gdyby nie te mechaniki z Robloxa, które chyba da się wyłączyć. Typu wspinanie. O, co? Czerwone światło? Nie, nie, nie. Mogę stąd wyjść? A tak, Roblox. Przejdźmy tą dziurą? Nie. O, coś zgłupiała kamera. Halo, dajcie mi tu wyjść. Dajcie mi chociaż te karaluchy rozwalić. No nie, stąd wyszliśmy. O. Zabarykadowane. No ja mam to zrobić. Dobra. Amunicja?
Located an ammo pile.
Pyk.
Seems like we need to activate 3 generators to open this door. It's an ambush.
Co to było? Wywalać mi stąd! Wywalaj mi stąd!
Use lethal force on a group of humanoids.
Wywalaj mi stąd!
What the hell's going on here?
No dokładnie, what the heck? Ja pier...
That's classified information. We'll have to find another way out.
Skąd? Skąd? Ja pier... Fuel kanister. Nie. Okej, dobra, idziemy. O. Łańcuchy. O, Oż ty. Leżeć. Psie. Dobra, polejemy benzynę. Dobra. Pierwszy odpalony. Możemy stąd iść.
Started a generator. Two more to go.
Tam wykrzyknik był. Czy coś tu ominąłem? A, za ścianą. Dobra. Ech. Dobra. Wywalaj, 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 wywalaj. To jest tylko Roblox. To jest platforma dla dzieci. Znaczy głównie gier dla dzieci. Takie rzeczy tu są. Czy ja się regeneruję, leczę? Tak, leczę się. Uff. Tu coś jeszcze widziałem. Już. Skąd ja dostałem? Skąd ja dostałem? O, paliwo ostatnie. Gdzie jest ostatni generator? Okej, nie ma co panicznie strzelać, bo tu jest bardziej realistyczny system strzelania z broni. Trzeba przycelować, żeby coś trafić. Uuu. Dobra. Dwa. Czyli nie, trzy odpaliłem, czyli któregoś mnie nie załapało.
Last generator started.
Okej.
The door should now open.
Dobra, poczekaj, ja sobie amunicję na wszelki wypadek wymienię. O, jeszcze dobiorę. Nie wiem, ile mam, nie mam. Ta? Zawróć. O, szysz.
We have to find a way to get out of here. Let's look for a fitting extraction point.
Musimy...
Miałem tu więcej pomieszczeń dalej. Może tutaj jest jakieś łóżko? Takie mi się z psychiatrykiem lub szpitalem kojarzy. Takie łóżko. Nie wiem, czy ja chcę iść dalej, naprawdę. To jest głupia gra na Robloxie. A ja się tak... Ja się ogólnie horrorów nie boję, a tutaj mam pełne gacie.
There's a hole in the ceiling at my position. Dispatch requesting immediate extraction via rope at my position. Do you copy?
Copy. ETA is 10 minutes. Stay alive until then.
Skąd? Gdzie? Gdzie, kurwa?
Seems like we've got company. Keep your guard up.
O, co tu się stanęło? O panie! Co tu się... Nieironicznie mi serce szybciej bije. Ja PARACAM. PARACAM się nazywa. Ja pierdzielę. Ja chcę jeszcze raz, ale... Jest tylko chapter drugi? Pierwszy? Hard Extreme Mode. Sam. O ja pierdzielę. Muszę w to z kolegami zagrać i na pewno to nagram wtedy, bo to będzie śmiesznie, ale... Jeśli ich namówię, ale no... Podoba mi się to, tak to bym powiedział. Tak dobrej gry dawno nie widziałem i nie mówię na Robloxie, ogólnie. Dobra, no, te gry, co pokazałem ostatnio, też są dobre z Robloxa. Dobra.
P. Streamer mode, nie wiem czy...
Entering the compound. Dispatch, do you copy?
Dobra. To tu już wiemy, że tu nie ma co zaglądać.
Loud and clear. Proceed with the mission.
Dobra. Nie, tego już się nie sramy na ten. Bo już wiemy. Dobra, pyk tu. Tutaj. To już się nie obawiamy. Już wiem. Jakiś taki odruch człowiek jednak ma, że jak słyszy coś takiego, odwraca się. Tu nic nie ma nadal, nadal. Tam nic nie będzie, tylko tutaj gdzie Karoluch.
Located an ammo pile. Seems like we need to activate 3 generators to open this door. It's an ambush.
Use lethal force on a group of humanoid creatures.
Oż ty kur...
What the hell's going on here?
Mać.
That's classified information. If you want to abort the mission, you will have to find another way out.
Już ty... Już wiem, gdzie jestem. Wiem, co tu się dzieje. Ale nadal się jakoś tak, jakoś dziwnie denerwuję, boję. Jakby... Wiem, co tu się wydarzy, wiem, co się dzieje. Dodajmy fuel. Weźmy tą benzynę. Ja.
Started a generator. 2 more to go.
Nie zastopowałem przez przypadek nagrywania, nie. Jeden. Jeden. Weźmy to paliwo, mamy już paliwo do wszystkiego. Od czego ja chyba dostałem? Skąd? Skąd ja dostałem? Dobra. Uff. Uuu, jest.
Ja pokazuję, gdzie jest ten trzeci generator? Ja pokazuję.
Started the generator. One more to go.
O, dobra. Ja nie, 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 nie. Ja pierć.
Now open.
Dobra. Oż tyś. Wiem, co w lewo się dzieje. Przeładujmy od tego, zacznijmy. Ja muszę stąd uciec. Ja muszę przetrwać tą fazę. Tu wiem. Ja... Te śmieci, myślałem, że to coś jest. Wiem, że w lewo, ale to pójdźmy w prawo.
We have to find a way to get out of here. Let's look for a fitting extraction point.
A okej. Czemu się tu nie mogę przeczołgać? O. Już. Wszystkie drzwi potrzebuję pod. Przemieszczyć łatwiej. Ten ruch kamery jest dobrze zrobiony i on taki klimat nadaje. A jak widzieliście, to jest cała prawa strona?
Stamtąd przyszliśmy. Tak, to jest to łóżko szpitalne. Tutaj wiem, że te drzwi tam. Ja. Naprawdę ja nie ironicznie mam gęsią skórkę na całych rękach. Grając w tą grę. To jest naprawdę dobrze zrobiony horror. Tylko jakby był bardziej rozbudowany. Ja wiem, że to jest chapter 1 dopiero.
There's a hole in the ceiling at my position. Dispatch, requesting immediate extraction via rope at my position. Do you copy?
No, ja wiem, że to jest chapter pierwszy, ale
Copy.
będę czekał z niecierpliwością na chaptery kolejne.
ETA is 10 minutes. Stay alive until then.
Pozwól tam się.
Seems like we've got company. Keep your guard up.
Ewakuacja szybka, szybko, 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 szybko.
These creatures coming from? We need to find out where they are coming from and block it off. Found a hole in the wall. They must be coming from there.
To ja.
Let's look around for some planks to board it up.
Nie, to jest nie do przetrwania. Ja... Powiem tak. Ja nie podchodzę na razie do tego na trzeci raz. Ja muszę głowę sobie przewietrzyć. Może podejdziemy do tego na jakimś live'ie. Podejdziemy, spróbujemy jeszcze raz. A ja dziękuję wam dzisiaj za odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych. No i cześć.